Cześć Wam, ja się dzisiaj z Wami witam ze spacerku. Ech, chciałam Wam dzisiaj przedstawić e, po polsku chaosa, a po turecku chaosa. Jest to brat Oreo i z nami jest od paru dni. Tak naprawdę nie wiemy, czy. Zostanie z nami, czy jesteśmy takim domem tymczasowym. Po prostu miał wyjechać do Holandii. Plany się trochę zmieniły. No i, no i tak go tak przygarnęliśmy trochę, na trochę albo na więcej szczerze powiedziawszy, nie wiem. Miał jechać. A, a na razie jest z nami, więc szukamy mu domu, ale nie tak, że trafi do pierwszego lepszego, tylko jeżeli ktoś naprawdę spełni odpowiednie warunki mu, to, to wtedy zobaczymy jak to będzie. Pokażę Wam. O, jest Oreo i na czarnej smyczy jest chaos. E Chaos ma obcięte uszy. Poczekajcie. Chaos ma obcięte uszy. No, gdyby to była moja decyzja, to, to na pewno by nie miał. No, ale niestety. Tak się zdarzyło. Ma bardzo brzydko to zrobione. Nie wiem, czy nie pojedziemy do weterynarza i nie zobaczymy, czy, czy to wszystko jest dobrze. Chodź Oreo! No i ja sobie chodzę, bo wiecie, taki prawdziwy chaos mam w domu teraz. Dwa szczeniaki. Dwa koty. Koty dobrze to zniosły. Ale nie wiem czy ja to dobrze znoszę. O, widzicie? Chaos, jak widzicie, Oreo ma podniesiony ogonek, a chaos niezbyt... Niezbyt chaos. Niezbyt jest taki radosny, ale on wiecie nie chodził na y, obroży nie miał obroży w sumie jak do nas przyjechał y, nie ma nie chodził na obroży, na smyczy, więc chodźcie na czym ja skończyłam no na tym, że no chaos bardzo mało potrafi szczerze powiedziawszy, o co mi tutaj wisi poczekajcie metka od czapki <noise> Powiem Wam, że dzisiaj jest fajne słoneczko, ale czy za ciepło to nie jest, bo jest chyba 7 stopni, ale na spacerek w sam raz. No i chcę dokończyć, że no, trochę jest nauki, bo e, Oreo już fajnie wiecie, załatwiał się poza domem. Kaos tego nie potrafi. Więc co godzinę jest wychodzenie na dwór. Z Oreo sobie spaliśmy do 10, nieraz, bo wytrzymał. Znaczy o 5.30 wstaje pierwszy raz, więc później jest godzina 8, a później 10. .00. A niestety chaos potrafi chaosku, chaos potrafi obudzić o 3 rano. A wiecie, że teraz, jak to ładnie nazywają, jest kwarantanna wieczorna. Ja to nazywam po prostu godziną policyjną. No i powiem wam, no ale z psami trzeba wychodzić. No. One nie rozumieją, że jest zakaz. Więc czasami wychodzę o trzeciej rano. No, ale no nic, szczeniaki, prawda? Mam nadzieję, że, że po prostu jakoś damy radę, więc tym bardziej y, rozglądamy się za, za domem, z podwórkiem, bo no, nie wiemy, czy znajdziemy po prostu odpowiedni dom dla niego. O, jestem jak pamiętacie. Pokazywałam raz Wam tutaj, że tu jest ogrzewanie z miasta. I ja jestem właśnie na tej górze. Tu jest taki deptak, jakby się to nazywało w Polsce. Deptak. Tak się chodzi dookoła, jest taki chodniczek, więc chodzimy. Bo uwierzcie mi, one mają tyle energii. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Ale jest słoneczko. Kaosku. Kaos. Kaos. Co tam? Co tam, maluszku? Co, maluszku? Kaos jest, jak widzicie, nie wiem, czy to widać tak, ale on jest ciemnobrązowy. O, jak zwykle ogon w dół, bo nie czuję się pewnie. Oreo. Orek. Chodźcie. Jest ciemnobrązowy, jest niższy niż Oreo i jest grubszy troszeczkę. Ale może to też te uszy dają takiego innego wyglądu jego. Ale jest troszkę niższy. Kaos się wdał w tatę. Tata był niższy od mamy. Oreo jest jak mama. Ale no, niestety za te uszy jego bym nie będę się wypowiadać. Bardzo fajny widok. Idziemy tu, ale tu jest szkło, nie chodźcie. Widzicie, mają nowe obraże. Oreo dostał zieloną, chociaż w telefonie na kamerze widać trochę jak niebieska, ale to jest zielona. A chaos ma czarną, bo nie było drugiej zielonej. Orełko, moje kochane. Chaos, chaos. Mój malutki, mój malutki. Kaos, moje słoneczko, spacerujemy. Tu chcecie? O, Oreo chce, jak zawsze. Kaos nie za bardzo. O, już trąbią. <noise> Obserwatorzy. Powiem Wam, że spokojniejszy jest od Oreo, ale to wiadomo, w innych warunkach wychowany. Podejrzewam, że był na dworze, chociaż twierdzą, że nie, ale uszy powiem Wam, że no masakra. No ale dokleić się już nie da. Ale szczerze. Obcięłabym też niektórym ludziom uszy. Chaos! Chaosku! Pss, pss. Chaosku, mój malutki! Chodź, Arełko. Chodźcie. Chodź, Chaos. Chodź, Giel. Właśnie. Kaos. Rozumie tylko po turecku. Kaosku. Kaosku. Giel, giel! Malutki mój. O tak. O, Oreo. Tak, zazdrośniki to są. Co tam patrzysz? Kaos. Oreo. Giel. Kış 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 kış. Kaos. Gel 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 gel. Kış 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 kış. Kaos! Chodź kaosku! Giel, giel! Giel! Dobry pies! Dobry kaos! Tak! Oreo też dobry. Tak, Oreo! Oreo! Kaos! Oreo! Chodźcie. Chciałam ich zapiąć, bo się rozbrykali i jak brykają, to nie słuchają. Jak to dzieci. Idziemy ładnie. O. Tam tam nie idziemy. Chodź, Gel. Chaos. Ale powiem wam, że już zaczynam machać ogonem, więc jest dobrze. I nie jest źle. Prowadzę dwa amstafy na dwóch smyczach i jeszcze kręcę wideo, więc daję radę. <grytanie> Ach, tu chyba jest koniec drogi. Idziemy. Powiem Wam jeszcze, że bardzo ogólnie podoba mi się ta dzielnica, i ciężko jest się z tą dzielnicą pożegnać, ale domy tutaj no są albo tak strasznie drogie. Tu niedaleko widzieli, widzieliśmy dom. Widziałam, chciałam powiedzieć, nie, widzieliśmy. No i raz Ramazan zadzwonił no to chciała 630 tysięcy no praktycznie bez podwórka no kwota powalająca więc raz nie ja to pomyślałam sobie, zaraz Wam pokażę tutaj ten taki plac Ciekawe, czy by mogli sprzedać. Tu. Ja bym tu kupiła. Ramazan by wybudował dom. <noise> I by było najlepsze rozwiązanie. Niedaleko, gdzie mieszkamy. I w sumie w takiej właśnie okolicy zielonej. Teraz już nie zielonej, ale... Ale ogólnie... Dużo jest tutaj zieleń, a tam prosto, pamiętacie, idzie się, jedzie się na jezioro. I jeszcze taka mała informacja: bo pewien Paweł z kanału Paweł y, Hodowla Królików, dam Wam link pod spodem, marzy o 200 subskrypcjach. Więc kochani, jeżeli byście mogli. To oczywiście zapraszam Was na jego kanał. Subskrybujcie. I patrzcie, jakie ma piękne króliki. Wiecie co, poczekajcie chwilę, bo idą tutaj ludzie. A oczywiście się boją psów, więc muszę je mocno trzymać, bo tam są dzieci. A Oreo uwielbia dzieci i chciałby się pobawić z nimi. Więc chwila, wyłączam się. Ok, już jestem. Oni sobie tam poszli. No, więc jeżeli macie ochotę poglądać sobie króliki, no, do mnie wiadomości. Jeżeli macie sobie ochotę poglądać jak się hoduje króle, takie hodowlane, to zapraszam na Pawełka kanał. Dajcie mu subskrypcję i lajkujcie. A drugi kanał, który bym chciała zapromować, dla bardzo y, też młody y, youtuber, i to jest mój bardzo, można powiedzieć, y, fan, taki, że zawsze mnie ogląda, zawsze mi daje komentarz, zawsze lajkuję i jest naprawdę bardzo fajny chłopczyk. To jest Olivier LL. Naprawdę super kanał. Chłopak ma bardzo dużo energii, więc też jak chcecie to, to zapraszam na, was, na ich kanał. Trzeba młodym youtuberom stwarzać jakieś tam um, jak to się mówi? Dobre warunki. Niech się rozwijają, no nie? Niech w końcu to do nich przyszłość należy. Oni będą kiedyś dorośli, kiedyś będą pomagać innym, mam nadzieję. Więc wbijajcie na te dwa kanały, jak to mówi młodzież, i dla nich łapki w górę. Chodźcie, Giel. będę się z wami tutaj żegnać. Ja już w sumie jestem na spacerze chyba z drugą godzinę. Już w sumie oreo. Miał, czy żeby iść do domu, bo on nie jest takim spacerowiczem, żeby tam lubiał za długo. Nie, on by chciał chwilę tylko siku kupa i do domu, więc yy, będę się z Wami tutaj żegnać w takim pięknym miejscu. I co? Oczywiście, jak się Wam podobał filmik. To dajcie mi łapkę w górę. Jeżeli nie, to dajcie łapkę w dół. Nie obrażam się. Subskrybujcie. Udostępniajcie znajomym. Napiszcie mi, czy wam się podoba chaos. Gry, It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much that to.